Cześć! Gramy dzisiaj w Pesadelo.
W Mortadelo!
To jest gra jakiś... jakaś...
Greków. Bieda tam i w ogóle, dlatego robią w Unity, bo to jest dla biedy. Przestawię troszkę kamerę.
Greków?
Kurwa, mroczne drzwi.
Dobra, gramy.
Aha.
E to jest...
Wsad, a, spacjo jakieś.
Interacto co objectos.
Dobra, chuj, gramy.
Continuar. Jej.
Gerardo, Mara, a, pierdolę to. Latara jakąś daj.
No właśnie nie mogę... Nie ma.
Nie ma latarki?
Bo musisz znaleźć.
Jest latarka!
O, jest, jest.
No leży tam.
Bierzemy.
Ech. E, jak się...
Teraz F.
O! Dobra. Wella...
Walilu.
Salat! Salat! Sałata! O to chodzi. Na pewno.
Tak.
To szukamy sałaty.
Zamknięte.
Zamknięte.
Porta Transida.
Ta. A ta latarka chuja daje.
Tutaj jakoś tak. Ale może po prostu jest... Kurwa. Tory.
A tam coś się świeci na fioletowo, kurwa.
Nie mogę sprincić tu. Czym można sprintić? Pierdol.
A. Krew! Co to jest? Pegarit, ten, jakiś klucz.
Inventor. Tabem N.
I. J, B, O, chuj tam.
Sprawdźmy klawisze. Przy okazji.
No tak. Oczywiście.
Ale pokazuje nam tutaj, więc chyba... Chyba okej.
No. Da się da wskoczyć? Weź spróbuj.
Da się tu wskoczyć, wiem. Ale to jest chyba niżej.
Jak? Dlaczego on tak kurwa chodzi jak pizda w smole, no? Ale sens. Czekaj, bo tu coś z lewej, jakaś konsoleta jest. Była.
Pierdolę. No chuj ten dźwięk. <laughs>
Spokojnie, kurwa, to tylko coś skwierczy.
Ja pierdolę! <laughs>
Ja w to gram dalej.
No, nie, nie, nie!
Kreatura. To był ten typiarz, który przeskoczył.
O!
Kolejny klucz.
O! Ugh.
Kółko, przyda się. Nie, kurwa, stąd nie wyjdę teraz. Schowam się za krzesłem.
Krzesła też się ruszają. Nie, to nie ta gra.
Kurwa.
<laughs> Masz drzwi po lewo jeszcze.
Kurwa, ale to chujowo wygląda.
<laughs> Także aż nie chce się iść.
Uuu, uuu, I'm dancing, I'm dancing, pu,
Tu, tu, tu. Nie. Porta Trancada.
Kurwa, muszę stąd wyjść.
No to też są drzwi.
Hello? <laughs> Zamknięte. Kible. W kiblu zawsze coś się kurwa dzieje. No kurwa! Kto tam klucz chowa?
Mini chain.
Co ja wziąłem?
Klucz. Mamy już trzy klucze.
No spoko. No to wpyta. Dlaczego te krany się świecą?
No idź, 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 idź.
Nie.
Nie bój się. Jeszcze w prawo są.
Wal się.
Nie, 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 to źle wygląda. <laughs> Żarówka.
Taka mała kurwa sugestia. Czy coś.
Weź ogarnij, czy w kiblu nie ma klucza może. To się zdarza. Creepy as hell.
Kurwa macie. Eee... Mamy kilka kluczy. Tam było kilka zamkniętych drzwi, takich fajnie wyglądających.
Teraz spróbuj wskoczyć tam po prawo też na ten.
Tutaj coś było? Nie, tutaj nie, tutaj nie, to już byliśmy, kurwa pierdolę.
Teraz w lewo.
No, stąd wyszliśmy. Tu jest ten.
Mhm. Oczywiście zamknięte. A teraz mamy klucze, to możemy wejść w te drzwi, spróbować przynajmniej.
A, mamy ty kółko.
A no tak. Teraz następne. Myślisz, że to zapali nam światło albo coś?
No fajnie by było. E, o, hello.
Another one? Ja pierdolę.
Ja! Światło!
Tak?
Nyga! No kurwa, widzisz?
Dobra, masz klucze, wejdź tam te drzwi.
E...
Co ty odpierd...
Dobra, zamknij ryj.
<laughs>
Ja to no.
Trancada. No dobra, tam po lewo też było ten, takie wejście. W sensie po drugiej stronie tych torów.
Gdzie?
Wygląda całkiem strasznie.
Pierdolę tę grę. Chuja, to się nic nie da zrobić. Kurwa no. Jakiś jebany wandal to wyrwał.
Czy to nie był dźwięk z C S A?
Mniejsza. Chuj z tym!
Spróbuj ten śrubokręt przypierdolić tam do tego.
No ale nie wiem, jak go wziąć.
No to automatycznie ci się używa przecież.
Co?
Naciskasz E i już.
Ale to gdzie ten śrubokręt?
Do tych kabelków. Myślisz, że może to się udać? Nie.
Co tak tupie?
To ty.
Nie pukaj, kurwa.
U. Nie wiem, czy to... Czy jest czas cieszenia się z progresu, czy nie.
Kurwa!
Pierdolę! Dobra, teraz ja. Them jump scares.
E. Jest konsola!
A, do tamte, do tamtych drzwi.
Ta.
Jeszcze tutaj.
O, i żarówka. To do tego kibla.
Żarów, żarówka do... Tak, tak, tak. I kolejny klucz.
Klucz. Kurwa, ale oni aż się bali tych kluczy.
No dobrze, wszystko się przyda. Ja pierdolę. Czy przy każdym otwarciu drzwi teraz będziemy musieli... Ty, coś tam było.
Srać w gacie? No tutaj coś tam, ten w takiej konsolecie tej tam, kurwa. Eee.
Jeszcze mi powiedz, że teraz potrzebuję jakiegoś kodu.
Kurwa kodu. Albo prądu. Bardziej takie tym proste.
No. Tamte właśnie to, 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 to.
Weź na lewo, poczekaj.
Co?
E, bo tutaj na ścianie coś było, kurwa.
Jakaś reklama.
Hamburger.
Burger. Pierdolę. Czemu nie mogę tutaj sprintować ani nic?
Yy, dobra, to teraz idziemy wkręcić żarówkę, tak?
Nie, możemy się zająć prądem jak na razie.
Nie, nie, poczekaj, no bo prąd mamy. W tej części. Tylko tam był w kiblu. Do wkręcenia, no właśnie.
A właśnie, może coś się stanie. Wszystko jest poukładane. Ale boję się tam wejść teraz.
Jasne. Kurwa. Zamknięte. Eee...
Tam jest żarówa.
Ja. Co teraz?
Mm, coś spadło.
Eee, czekaj, czekaj, wróć się tam do tej prądnicy tam, nie?
Tutaj przejrzałeś wszystko?
Tak. No ten, ten klucz wyciągnąłem jeden, nie?
Aha. Kurwa, co to są za dźwięki?
Z dupy. Tam coś kurwa jest.
Na szczęście tylko ławeczka.
Tam dalej, w tych drzwiach. Tak wyglądało, jakby coś było, kurwa.
To wiatr. Tylko wiatr. Spokojnie.
Tu mamy prąd.
Liter.
Weź to wciśnij.
Żółty. Żółty, czerwony, zielony, niebieski. Żółty.
Bo to się zgasiło.
Czerwony, zielony, niebieski.
O kurwa! Ty jebany chuju!
Corel? Co to jest Corel? Shift.
Nie wiem, jest taki program, Corel Draw. Ha! Sprawdź te drzwi jeszcze, na wszelki wypadek.
Co jest kurwa?
Tam są ten, teraz ta konsola pewnie działa.
Ty, mogę teraz sprincić.
Jak?
Shiftem.
Jebany.
Tak z dupy.
Może poczuł się pewniej, kurwa, jest prąd. Nie tutaj, nie tu.
Czyli...
Nyga? Na lewo, kurwa, za tobą tam, no. I tutaj. Ty idioto, a gdzie wsadziłem tę konsolkę?
No dobra, i tak będziemy musieli znać.
Ale jest prąd, no to poczekaj, pierw zobacz. Tak z ciekawości. Kurwa.
Gdzie ona była?
Czekaj, czekaj, gdzie był ten kibel? Bo tam żarówka była, tak? Kręciliśmy chyba w jakimś celu. Może żeby prąd działał. Nie tutaj.
Pierdolę, coraz bardziej się boję tej gry. Dobra, żarówa wkręcona.
Co?
Coś...
dwa, trzy, trzy, to jest pewnie kod do tego.
dwa, trzy, trzy, jeden.
Ta. dwa, trzy, trzy, jeden. Ej, kurwa! Timer! Co jest? Wklepuj. dwa, trzy, trzy, jeden. A.
Yeah! Nic nas nie wystraszyło. Mamy klucz.
Zgaś tę żarówkę, kurde, znaczy latarę.
Mamy kluczy dużo.
Ty weź wyłącz prąd może, bo to coś się szale... Szale...
To tam stoi!
Kurwa!
Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to...
Dajcie suba!